Gdy sędzia wypowiadał te słowa, w sali zapadła absolutna cisza. Stefan Król nie drgnął. Patrzył w podłogę, jakby wreszcie zrozumiał, że jego rejs się zakończył. Sprawiedliwość, która narodziła się w 1942 roku w sercu walczącej Polski, wreszcie go dogoniła. Wyrok wykonano w 1976 roku. Stefan Król odszedł w niesławie, a jego nazwisko stało się w Polsce synonimem najgłębszego upadku moralnego. Ale ta historia to nie tylko opowieść o zdrajcy. To przede wszystkim hołd dla tych, których próbował wymazać z historii. Marek Kwiatkowski i pułkownik Zamojski doprowadzili do tego, że w Radomiu na ścianie budynku przy ulicy Kościuszki odsłonięto tablicę pamiątkową. Widnieją na niej nazwiska wszystkich 24 ofiar Kameleona. Na szczycie listy widnieje Maria, młoda dziewczyna, która jako pierwsza wydała wyrok na zdrajcę, znacząc jego twarz znakiem potępienia. W Gdyni natomiast legenda kapitana Wichra została zastąpiona pamięcią o prawdziwych marynarzach, którzy naprawdę walczyli na Atlantyku, w Arktyce i na Bałtyku. Mieszkańcy wybrzeża zrozumieli, że mundur nie czyni bohatera, czynią go czyny, a prawda jest najpotężniejszą bronią w arsenale narodu. Dla nas, dzisiejszych czytelników, historia ta ma szczególne znaczenie. Przypomina nam, że zło może być niezwykle fotogeniczne, może nosić ordery i opowiadać piękne historie o patriotyzmie, ale przypomina też, że Polska, naród o tak tragicznej i dumnej historii, posiada zbiorową pamięć, której nie da się oszukać. Każda zbrodnia zostawia ślad. Czasem są to trzy blizny na policzku, czasem zapomniane zdjęcie w brązowej kopercie, a czasem ból w sercu starszej kobiety, która straciła syna. Sprawiedliwość może być odłożona w czasie, ale nigdy nie zostaje anulowana. Dzisiaj, spacerując po skwerze Kościuszki w Gdyni, patrzymy na falę Bałtyku. Morze jest spokojne, jakby chciało powiedzieć, że wszystkie rachunki zostały wyrównane. Nie ma już wśród nas ani Marka Kwiatkowskiego, ani pułkownika Zamojskiego, ani tych, którzy pamiętali radomską katownię. Zostały jednak dokumenty i pamięć, która jest fundamentem naszej tożsamości. Polska pamięta o swoich bohaterach, o tych, którzy nie kłaniali się kulom, ale Polska nigdy nie zapomina twarzy swoich zdrajców. I to jest wielka lekcja płynąca z ostatniego rejsu kapitana Wichra. W ostatecznym rozrachunku przed Trybunałem Historii liczy się tylko prawda, a prawda o Stefanie Królu jest taka, że choć uciekał przez 32 lata, 2 miesiące i 11 dni, to ostatecznie nie zdołał uciec przed Polską. Sprawiedliwość zatriumfowała, a dusze młodych dziewcząt z radomskiego lasu wreszcie mogły zaznać spokoju.
Ich oprawca otrzymał karę, na którą zapracował każdym dniem swojego zakłamanego życia. I to jest jedyne właściwe zakończenie tej opowieści, bo w Polsce, kraju hartowanym w ogniu, dla zdrajców jest tylko jedna nagroda: wieczna pogarda i sprawiedliwy wyrok. Na Atlantyku zdrady i krwi niewinnych ludzi, Stefanie Królu, odparł Zamoyski, kładąc mu rękę na ramieniu. Jesteś aresztowany w imieniu Rzeczypospolitej za zbrodnie przeciwko narodowi polskiemu. Proces, który rozpoczął się we wrześniu 1975 roku przed Sądem Wojewódzkim w Gdańsku, przyciągnął uwagę całej Polski. Na sali sądowej panowała duszna atmosfera. Ludzie, którzy przez lata podziwiali Borowskiego, teraz patrzyli na niego z obrzydzeniem. Przewód sądowy był skrupulatny. Prokurator godzina po godzinie niszczył linię obrony oskarżonego. Przywołano biegłych historyków, którzy udowodnili, że niszczyciel, na którym rzekomo służył Borowski, w 1943 roku znajdował się w zupełnie innym sektorze działań, a nazwisko Juliana Borowskiego nie figurowało w żadnych autentycznych spisach marynarki wojennej na Zachodzie. Jednak najbardziej wstrząsające były zeznania świadków. Do Gdańska przyjechały rodziny zamordowanych łączniczek z Radomia. Starsze matki, rodzeństwo, a także nieliczni ocalali żołnierze podziemia. Spójrz mi w oczy, Stefku, mówiła jedna z kobiet, której brat zginął z winy kameleona. Pamiętasz, jak jadłeś u nas kolację? Jak moja mama dawała ci ostatni kawałek chleba, bo myślała, że jesteś polskim żołnierzem? Jak mogłeś ich wszystkich wydać? Stefan Król siedział w szklanej klatce, skulony, unikając wzroku publiczności. Jego potęga, budowana na kłamstwie, rozsypała się w proch. Próbował jeszcze symulować chorobę psychiczną, próbował zwalać winę na niemieckie tortury, ale dowody były niepodważalne. Odnaleziono oryginalne listy płac Gestapo, gdzie przy pozycji Wuman Kameleon widniały kwoty wypłacane królowi za konkretne akcje. Ostateczny cios zadał Marek Kwiatkowski. Przedstawił w sądzie ekspertyzę grafologiczną. Podpis pod odbiorem krwawych pieniędzy z 1942 roku był identyczny z podpisem, którym kapitan Borowski sygnował swoje wnioski o kombatanckie zaszczyty. Dnia 21 grudnia 1975 roku, tuż przed świętami Bożego Narodzenia, ogłoszono wyrok. Sala sądowa była wypełniona po brzegi. Na zewnątrz, mimo mrozu, stały setki gdynian, czekając na sprawiedliwość. Sędzia w imieniu Rzeczypospolitej odczytywał uzasadnienie przez 4 godziny.
Każde słowo było jak uderzenie dzwonu. Oskarżony Stefan Król dopuścił się zbrodni najstraszniejszej. Wykorzystał najświętsze wartości narodowe, wiarę, patriotyzm i braterstwo broni, by stać się narzędziem w rękach okupanta. Jego zdrada nie była wynikiem słabości czy strachu, ale chłodnej kalkulacji i chciwości. Przez 30 lat bezcześcił polski mundur i pamięć o prawdziwych bohaterach, żyjąc w luksusie opłaconym śmiercią 24 młodych patriotów z Radomia. Wyrok mógł być tylko jeden – kara śmierci. Przełom nastąpił w marcu 1975 roku. Zamoyski odnalazł w małej wiosce pod Kielcami kobietę nazwiskiem Helena Nowak. W 1942 roku była ona sprzątaczką w radomskim gestapo. Widziała wiele, słyszała jeszcze więcej. Gdy Kwiatkowski pokazał jej współczesne zdjęcie kapitana Borowskiego z gazety Głos Wybrzeża, starsza pani osunęła się na krzesło. Jej dłonie drżały. To on, szepnęła. To ten diabeł. Pamiętam go, bo zawsze po przesłuchaniach kazał sobie przynosić koniak i te blizny. Widziałam, jak je opatrywał. Śmiał się, że ta polska świnia, która go drasnęła, już nigdy nikogo nie dotknie. To był pierwszy dowód. Drugim była analiza medyczna. Kwiatkowski, podając się za asystenta z Ministerstwa Zdrowia zajmującego się weryfikacją rent kombatanckich, zdołał dotrzeć do dokumentacji medycznej Borowskiego z 1952 roku. Opis blizn był jednoznaczny. Rany cięte, zadane ostrym narzędziem, charakterystyczne dla walki wręcz lub ataku nożem. Żaden odłamek granatu nie zostawia takich śladów. W maju 1975 roku zapadła decyzja o zatrzymaniu. Nie mogło to być jednak zwykłe aresztowanie. Sprawa miała charakter symboliczny. Polska Ludowa, choć rządzona przez komunistów, w kwestii ścigania zdrajców narodu z czasów okupacji była bezlitosna. Była to jedna z niewielu płaszczyzn, gdzie interesy władzy i uczucia narodu były zbieżne. Zdecydowano, że konfrontacja nastąpi w Gdyni, w miejscu, gdzie Borowski czuł się najbezpieczniej. Tego dnia, 17 maja, w mieście odbywały się uroczystości związane z rocznicą zakończenia wojny. Kapitan Wicher stał na podium, odbierając kolejny medal. Wśród tłumu stał Marek Kwiatkowski i pułkownik Zamoyski. Patrzyli, jak zdrajca dumnie wypina pierś, do której przypięto właśnie krzyż kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. To było bluźnierstwo. Po oficjalnej części Borowski udał się do kapitanatu portu na uroczysty obiad. Gdy szedł korytarzem, drogę zastąpiło mu trzech mężczyzn. Julian Borowski? Zapytał chłodno Zamoyski. Tak, a o co chodzi? Spieszę się na spotkanie z admirałem, odpowiedział z typową dla siebie arogancją. Admirał poczeka.
Ale Maria z Radomia czeka już 33 lata, powiedział cicho Marek Kwiatkowski, wyciągając z teczki powiększoną fotografię z 1942 roku. Twarz Wichra stężała. W jednej sekundzie maska bohatera pękła, ukazując oblicze przerażonego, starego człowieka. Spojrzał na zdjęcie, potem na twarze śledczych. Jego usta poruszały się bezgłośnie jak u ryby wyrzuconej na piasek. Blizny na policzku stały się trupio blade na tle nagle poczerwieniałej skóry. To pomyłka. To nie ja. Ja byłem na Atlantyku, bełkotał. Musimy mieć 100-procentową pewność, Marku, mówił pułkownik podczas jednego z nocnych spotkań w zadymionym mieszkaniu na warszawskiej Pradze. Jeśli uderzymy w Wichra i chybi rykoszetem, zniszczą nas, ale jeśli to naprawdę kameleon, to mamy obowiązek wobec tych dziewczyn z Radomia. Zdrajca! Krzyknęła, zanim kolba karabinu uciszyła ją na zawsze. To właśnie wtedy powstały te trzy blizny. Nie na oceanie, nie w walce z wrogiem, ale z ręki bezbronnej dziewczyny, którą Stefan Król posłał na śmierć. Maria i jej 23 towarzyszy zostało rozstrzelanych w lesie pod Radomiem 6 czerwca 1942 roku. Król osobiście przyglądał się egzekucji, paląc papierosa i odbierając od Niemców nagrodę w wysokości 10 tysięcy marek. Jak to możliwe, że po wojnie radomski Judasz stał się narodowym bohaterem? Odpowiedź kryje się w chaosie roku 1944 i 5. Gdy Armia Czerwona zbliżała się do Wisły, Niemcy zaczęli zacierać ślady swoich zbrodni. Stefan Król wiedział, że dla niego nie będzie litości. Ani ze strony nadchodzących Sowietów, ani tym bardziej ze strony żołnierzy Armii Krajowej, którzy wydali na niego wyrok śmierci. Król sfałszował własny zgon. Wykorzystując pożary i bombardowania, podłożył swoje dokumenty pod zmasakrowane ciało mężczyzny o podobnej budowie, zabitego podczas jednego z nalotów. Sam zaś, korzystając z niemieckich kontaktów, zdobył papiery na nazwisko Julian Borowski. Wiedział, że musi uciekać tam, gdzie nikt go nie zna. Wybrał Gdynię. Dlaczego marynarka? To był genialny w swej prostocie plan. Morze zawsze sprzyjało samotnikom i ludziom z niejasną przeszłością. Król był inteligentny. Przez miesiące studiował książki o żegludze, uczył się żargonu marynarskiego, słuchał opowieści prawdziwych weteranów w portowych knajpach. Miał niezwykły dar narracji. Potrafił opowiadać o bitwach, w których nigdy nie brał udziału, z taką pasją, że nikt nie śmiał wątpić w jego słowa. Blizny na twarzy stały się jego największym atutem.
Wymyślił historię o odłamku granatu na Atlantyku. W kraju, który tak bardzo potrzebował bohaterów, nikt nie zadawał zbyt wielu pytań. Polska była zrujnowana, miliony ludzi przemieściły się z Kresów na ziemie odzyskane, archiwa były w rozsypce. Julian Borowski, Wicher, narodził się na nowo jako wzór patrioty. Wróćmy do roku 1974. Marek Kwiatkowski wiedział, że nie może działać sam. Sprawa była delikatna politycznie. Borowski był przecież honorowym obywatelem, bywał na trybunach obok dygnitarzy, jednak historyk miał sprzymierzeńca. Był nim podpułkownik w stanie spoczynku Adam Zamoyski, dawny oficer kontrwywiadu, który nigdy nie pogodził się z tym, że wielu zbrodniarzy wojennych uniknęło kary. Razem zaczęli składać puzzle tej mrocznej układanki. Kwiatkowski przeszukiwał archiwa, a Zamoyski, korzystając ze swoich dawnych kontaktów, szukał żyjących świadków. Marek, którego dziadek zginął w Powstaniu Warszawskim, miał osobisty stosunek do historii. Dla niego daty nie były tylko suchymi liczbami. 1939, 1942, 1945 to były rany na sercu narodu. Tego dnia, około godziny 16:30, Kwiatkowski natrafił na niewielką brązową kopertę, która nie figurowała w głównym spisie. Na jej wierzchu widniała pieczątka Sicherheitspolizei Radom, Geheime Kommandosache, Policja Bezpieczeństwa Radom, tajna sprawa dowodzenia. W środku znajdowało się tylko jedno zdjęcie i krótka notatka sporządzona w języku niemieckim w sierpniu 1942 roku. Zdjęcie przedstawiało grupę mężczyzn przed budynkiem radomskiego Gestapo przy ulicy Kościuszki 6. Trzej z nich nosili mundury SS. Czwarty, stojący w środku, był cywilem. Młody, szczupły, z papierosem w kąciku ust, patrzył w obiektyw z mieszaniną buty i satysfakcji. Marek Kwiatkowski poczuł, jak po plecach przebiega mu dreszcz. Przyłożył lupę do twarzy cywila. Na lewym policzku mężczyzny, mimo ziarnistości starej fotografii, wyraźnie odcinały się trzy charakterystyczne, równoległe blizny. Niemożliwe, szepnął historyk. Przecież to Wicher. Kapitan Borowski? Notatka pod zdjęciem była lakoniczna, ale porażająca. Nasz najskuteczniejszy agent Fiman Kameleon po udanej likwidacji komórki Związku Walki Zbrojnej w Radomiu. Dzięki jego informacjom aresztowano 24 bandytów. Blizny na twarzy to wynik oporu stawianego przez jedną z aresztowanych agentek. Marek wiedział, że właśnie otworzył bramę do piekła. Rozpoczęło się śledztwo, które miało wstrząsnąć fundamentami powojennej legendy.
Aby zrozumieć skalę zdrady, musimy cofnąć się do tragicznych lat okupacji. Radom w 1941 i 1942 roku był miejscem szczególnego okrucieństwa, ale i niespotykanego bohaterstwa. Polskie podziemie działało tam prężnie, zadając okupantowi bolesne ciosy. Niemcy byli wściekli, potrzebowali kogoś, kto przeniknie do struktur Związku Walki Zbrojnej. Stefan Król, bo tak brzmiało prawdziwe nazwisko człowieka znanego jako kapitan Borowski, był synem miejscowego handlarza. Przed wojną znany był z niskich pobudek, pociągu do hazardu i łatwych pieniędzy. Gdy w 1939 roku Polska padła ofiarą dwóch agresorów, Król nie myślał o walce za wolność. Myślał o tym, jak przetrwać i zarobić. Dzięki biegłej znajomości języka niemieckiego, którego nauczył się od matki pochodzącej z pogranicza, szybko nawiązał kontakt z radomskim gestapo. Stał się kameleonem. Jego zadanie było proste: wkraść się w łaski patriotów, udawać żarliwego katolika i oddanego żołnierza podziemia, a następnie wskazywać adresy, nazwiska i miejsca zrzutów. Wiosną 1942 roku Król doprowadził do tragedii, która do dziś budzi grozę w sercach mieszkańców Radomia. Wydał całe kierownictwo lokalnej siatki łączniczek. Były to młode dziewczyny, często jeszcze nastolatki, które z narażeniem życia przenosiły meldunki i broń. Śledztwo Marka Kwiatkowskiego, prowadzone w ścisłej tajemnicy, ujawniło drastyczne szczegóły. Jedna z łączniczek, 17-letnia Maria, podczas aresztowania w kryjówce przy ulicy Żeromskiego zdołała wyrwać się gestapowcom. Widząc uśmiechniętą twarz króla, którego uważała za przyjaciela i dowódcę, chwyciła leżący na stole odłamek rozbitego wazonu i z całą siłą, jaką daje rozpacz, przejechała mu po policzku. Gdynia, jesień 1974 roku. Portowe miasto, duma II Rzeczypospolitej i symbol powojennej odbudowy, otulone było gęstą, listopadową mgłą. W jednej z popularnych tawern przy Nabrzeżu Francuskim, gdzie zapach ciężkiego tytoniu mieszał się z aromatem smażonych ryb i morskiej soli, panowała uroczysta atmosfera. Przy centralnym stoliku siedział człowiek, którego w Gdyni znali wszyscy. Julian Borowski, dla przyjaciół i podwładnych po prostu kapitan Wicher, obchodził właśnie swoje 70. urodziny. Wyprostowany, z nienagannie przystrzyżoną siwą brodą i w granatowym mundurze, który mimo upływu lat wciąż leżał na nim idealnie, przyjmował gratulacje.
Na jego lewym policzku widniały trzy głębokie, równoległe blizny. Dla każdego mieszkańca wybrzeża były one relikwią. Według powtarzanych od lat opowieści, kapitan odniósł te rany w 1943 roku, gdy jego niszczyciel odpierał atak niemieckich U-boatów na mroźnych wodach północnego Atlantyku. Za kapitana, za bohatera spod Narwiku i zwycięzcę z oceanów! Wznoszono toasty. Borowski uśmiechał się skromnie, cedząc słowa o obowiązku, ojczyźnie i honorze polskiego marynarza. Nikt z obecnych nie przypuszczał, że ten wzór cnót obywatelskich budował swój autorytet na grobach ludzi, których sam wysłał na śmierć. Nikt nie wiedział, że pod mundurem bohatera kryje się potwór, który od 30 lat ucieka przed własnym cieniem. Jednak sprawiedliwość, choć bywa powolna jak stary węglowiec, zawsze w końcu dobija do portu. W tym samym czasie, setki kilometrów od hucznej zabawy w Gdyni, w zaciszu Archiwum Państwowego w Warszawie, w jednostce, która po latach miała stać się częścią fundamentów Instytutu Pamięci Narodowej, młody i niezwykle dociekliwy historyk Marek Kwiatkowski przeglądał świeżo skatalogowane materiały z dystryktu radomskiego. Praca była żmudna, tysiące pożółkłych kartek, niemieckich raportów i konspiracyjnych meldunków, które przez lata czekały na odkrycie.